Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Podaj poprawne wartości poniższych wyrażeń arytmetycznych. Wybierz liczbę spośród oznaczonych literami A i B oraz liczbę spośród oznaczonych literami C i D. I mamy pierwsze działanie. dwa do potęgi trzeciej razy cztery. Czy to będzie odpowiedź A, czy odpowiedź B? dwadzieścia cztery czy trzydzieści dwa? Więc zapiszmy sobie i rozwiążmy to. Gdy mamy mnożenie i potęgowanie, to potęgowanie występuje jako pierwsze, więc obliczamy dwa do potęgi trzeciej, ile to będzie. To znaczy, że musimy trzy dwójki przez siebie pomnożyć, czyli dwa razy dwa, cztery razy dwa, osiem, czyli dwa do trzeciej to jest osiem, razy cztery to będzie trzydzieści dwa. Więc w tym przypadku to będzie odpowiedź B. Teraz drugi przykład. dwa plus trzy do potęgi drugiej. I tutaj najważniejsze jest potęgowanie, więc przepisujemy liczbę dwa, dodać i obliczmy, ile to jest trzy do drugiej. To znaczy, że musimy dwie trójki przez siebie pomnożyć. trzy razy trzy to będzie dziewięć, więc zamiast trzy do drugiej już piszemy dziewięć. dwa plus dziewięć to jest jedenaście. I nasza odpowiedź to będzie D, jedenaście. Dziękuję i życzę miłego dnia.